Ale mamy dzisiaj przepiękną pogodę, jest bezchmurnie, w dodatku to słoneczko, które świeci na nas. Niestety pod nami nic się nie znajduje, świat zniknął, świat wyparował. Tylko zostaliśmy na jednym bloku serca. Pod nami właśnie znajduje się takie serce do wykopania, a za każdym razem, gdy wykopiemy taki blok serca, to coś dostaniemy.
Uuu.
Każde itemy czy różne bloki będą się wydobywały właśnie z tego serca. No i możemy teraz wykopać. Wy możecie teraz kliknąć łapeczkę w górę, a my razem też klikniemy serce, a wy klikniecie łapencję.
Tylko ostrożnie, ostrożnie.
Kto chce, to z góry każdemu dziękuję. Dawajcie wszyscy razem za trzy, dwa, jeden i teraz kopmy.
Tylko, tylko ostrożnie, proszę, żebyśmy nie spadli.
Ziu, wykopaliśmy.
O! Wow!
Dostałeś blok serca.
Zobaczcie, jaki fajny!
Wow!
Ej!
O, czemu ja nie dostałem,
No
Ej,
tylko ty?
nieźle.
wygląda bardzo słodko. Uwaga, czekajcie, ja teraz postawię tutaj, tylko nie kopcie tego.
Postaw.
Musimy
O,
Tak, uważać trzeba,
kopać
mamy więcej
kopiemy
tylko ten.
miejsca.
dalej.
O, kolejny!
I kolejny blok dostałeś, co?
Zobaczcie.
I teraz znowu kopiemy.
Dawaj.
I kolejny blok.
I kolejny!
Co jest? Wszystkie bloki do ciebie lecą, lol. Teraz ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Chyba go polubiły.
O, <laughs> znowu do mnie!
No co jest znowu?
Znowu on dostał.
Wszystkie bloki do ciebie lecą.
To ja...
No nie wytrzymię, no.
Ej, bo mnie lubią, bo mnie lubią najbardziej na
No o, o.
O,
No ty dostałeś
świecie, no proszę <laughs>
drzewo teraz.
wszystkie.
bardzo, no.
Ej, mamy skrzynkę, w której znajduje się skóra.
Teraz drzewo się pojawiło. Nie, skrzynka.
E, bezużyte-, bezużyteczne rzeczy.
Ja myślałem, że jakieś serduszka będą, a to nie. Dobra.
Wszystkie serduszka trafiły do Matrunera. No, chyba go uwielbiają, lubią te serca.
No. No tak, tak, tak.
A mnie nie lubią.
Proszę bardzo, dawaj.
O, mamy teraz blok drewna. Na przykład, na przykład z takiego serca może wylecieć nam drewienko. O, też do niego poleciało. I różne tego rzeczy.
<laughs>
Pamiętajcie, widzowie, też o subskrypcji. Subskrybujcie z dzwonkiem, taki czerwony przycisk tam na dole. Wbijamy milion subików. Jakbyście mogli zostawić subika jednego, to z góry każdemu dziękujemy.
Milion.
Milion! Lecimy po milion, subskrybujcie. Proszę. <laughs> I kopiemy dalej.
O!
Lecimy.
I co?
<laughs> Ale tu z łapki będzie ciężko.
Ty, ale to jakoś długo.
Dawajcie we trójkę.
Ej, mam...
Pomóżcie mi.
Mam kamienny kilof, patrz.
A, masz, o, zrobiłeś sobie, czy co?
Patrz, zobacz.
Czy, czy trafiłeś?
No nie wiem, znalazłem. Rozumiesz, że gdzieś chyba w skrzynce musiał być, albo
O, super, dobra.
O, to jak szybko teraz leci.
coś, patrz. Żelazo, wow!
O, ale fajnie kopiesz.
Ile tego leci? Dobra,
Dawaj, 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 rób.
Żelazo.
postaw tutaj, żebyśmy mieli więcej miejsca.
Patrzcie.
Ale dużo różnych bloków tu się pojawia.
Cyk, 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 cyk. Czemu wszystko do mnie leci?
Super.
Halo, ja nie chcę, żeby
A ja
No wszystko do
do mnie.
podejdę bliżej, to mo- może mi
ciebie, daj mi teraz moje, moje, dawaj mi, moje, moje, moje.
No to wykop sobie, no.
to da.
A nie, bo muszę kilofa mieć. Weź mi, daj kilofa.
<laughs> Dawaj, masz.
Daj mi no kilofa. Daj mi. No co jest?
No masz.
Wszystko do ciebie leci. Ty.
<laughs> Co jest grane, patrz.
Ej, no daj. No co jest? No dawaj mi tego kilofa, nie wytrzymię.
<laughs> E, może ja teraz wezmę.
Ej, bo jesteśmy za blisko siebie, dlatego.
A, dobra, wiem. Do skrzynki ci włożę, trzymaj.
O, daj. O, wreszcie mam kilofa. Woo!
Teraz
<laughs> No,
Dawaj, ja
kopi będzie leciało
kopię, kopię, kopię.
odejdę
do mnie.
Lecimy, uważaj.
i teraz możesz kopać. Dawaj.
Brat, bo to jest Sebek, mój bracki.
No.
Uważaj, żebyś nie spadł na dół, bo on się trzyma blisko tego, patrz. No, o, odejdź z tego, no odejdź na krawędź.
No, Sebek, ostrożnie,
Nie
Patrz, on nie ogarnia.
ostrożnie.
spadnę, nie spadnę, dawaj.
Odejdź na krawędź.
Jeju, jak on nie potrafi się trzymać.
Dawaj, nie spadnę.
Dobra, ja... O! Co to było?
Wow, patrzcie, kolejne serduszka lecą.
Jaki dziwny dźwięk był jakiś.
Widzicie serduszka?
Sadzonka świerku dostałem. Mamy jakiś gift. Giftową mamy serduszkową skrzynię.
Jakie słodkie ty! Normalnie z skrzyni serduszka le lecą.
Woohoo! Tak, ze skrzyni mamy serca. Dzisiaj jest sercowy odcinek. Możecie też po, w komentarzach dać serduszka. Zobaczymy, ile osób da serca w komentarzach. E, ja teraz mam wungiel oraz to.
Ej, to teraz trzeba to wykopać. Yy, tylko jest problem, bo ty masz kill-off, a ja nie mam zro...
No ja mam kilo.
A ja nie mam jak zrobić kill-offu.
Kopię, kopię. Kopię, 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 kopię i czy się wykopię?
O.
I jest, wykopało się.
No. O nie!
Wow, mamy, będzie upgrade!
Obsydian!
Bedrock się pojawił. I teraz za dwadzieścia cztery sekundy będzie kolejny upgrade tego serduszka.
Wow. Za dwadzieścia cztery.
To serce będzie jeszcze lepsze. Ale ciekawe, co teraz będzie.
Ty, aby, aby to były jakieś diamenty czy coś, ty. To by było mega super.
No, albo jakieś nowe rzeczy.
I teraz za dziesięć, dziewięć,
Tylko potrzebujemy trochę żelaza.
dziewięć, osiem,
dziewięć, osiem,
osiem,
siedem,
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 sześć, wszyscy
sześć,
sześć,
widzowie, pięć,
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 cztery,
cztery.
cztery, trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, jeden.
I, i co?
Śnieg!
Jakiś śnieg.
Ty, patrzcie, śnieg!
Ło, śnieg wyskoczył!
Łopaty!
Serio?
Ej, łopatę musimy zrobić, patrz, nie ruszaj, nie ruszaj, patrz.
A on się roztopi na tym słońcu.
Patrz teraz, uwaga.
Ej, ale mamy, ale mamy wiosnę, a nie, a nie śnieg.
trzy, dwa, jeden, patrzcie. Pyk, pyk,
Jak ten kopie
Ile śniegu.
pyk, pyk.
szybko, wow, ale poleciał.
Wow.
No, on różnymi narzędziami trzeba.
A masz śnieżką w głowę, a masz. Pyk, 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 pyk.
Ten rzuca teraz tych śnieżek.
Pyk, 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 pyk.
Dużo tych śnieżek dostałeś.
Roz, rozbudowujcie naszą platformę, bo jest jeszcze nie, niewystarczająca.
Kolejny śnieg, kolejny śnieg, jeszcze więcej śniegu. No nie, ile tego śniegu. O, serca nam się pojawiły.
O, serduszka.
Mamy różne rzeczy. Ile serduszek do ciebie trafia?
O, fungiel.
Może ja stanę bliżej, to będą
Yy, lód teraz.
Cyk.
Patrzcie, jak szybko kąpiemy.
mi dawały.
Wungiel.
Jak nawalamy. Zobaczcie.
Dawaj, ty musisz mieć siekierkę jakąś czy coś.
Nic mi nie daje.
Nie
Po,
Chyba mnie nie lubi.
wiem.
potrzebowalibyśmy innych narzędzi, żeby to wykopać. Nie tylko kilofa, ale też siekierki, łopaty i to, to wszystko.
No, jakąś siekierkę. <gasps> O! Wykop to, smileslow. Wykop to, smileslow.
Co?
Patrz, co będziemy mieli.
Aha, okej, kopię, kopię, kopię. Dawaj, dawaj.
Wow, uważaj, bo sepka spa-
O, kto to jest?
Uważaj, bo on podchodzi. Ja mówię, no ma być stać z boku, a on podchodzi pod blok.
sebek spadnie.
O, pojawiło się inne serce, zaraz.
O! Ko- cobblestone... Bruk?
Ej, to jest inne serce, zobaczcie.
Na białym tle.
Ej, faktycznie inaczej wygląda.
Pokaż, jak to serduszko się prezentuje. Masz je?
Proszę bardzo, te serduszko wygląda następująco.
Weźmy, wykopmy to nowe serce.
Tak, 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 tak.
O, wykopałem! Z tego leci cobblestone.
Ej, wilk!
Patrz! Wilka mamy!
To się pojawiło.
Ja, wilk się pojawił z serca! No nieźle.
Co on tutaj robi? Tylko uważajcie, żeby on nie spadł.
Ale super, dobra, kopiemy dalej. Kopiemy
Nie jest
O!
dalej, dalej.
groźny.
Wow, inne serce, inne serce mamy, zobaczcie! Jest, serca się zmieniają, są kilkukrotnie inne. I teraz się pojawiło na jakimś czarnym tle.
Ty!
Dobra, teraz ty kop, masz bracie, tutaj skrzynię, daję ci w skrzynce kilo.
Ko... Ko... Cobblestone'a znalazłem, patrzcie, możemy teraz
O, daj mi.
Też mam, ja rozbudowuję dalej nam.
sobie przepalić. Czekaj, o.
I trzeba zrobić też, by lepsze materiały już, w sensie lepsze narzędzia.
O, postawię tutaj sobie, elegancko.
Cyk, cyk, cyk.
Dałem, ej, coś wypadło? Pusta mapa. Dostałem mapę, czajcie?
Wow.
Ale jest pusta.
Pu- Co ty gadasz?
Nic nie ma. Ty, mam mapę, na której jesteśmy na środku tylko my, a dookoła nic nie ma. Jaka dziwna mapa, lol.
O?
Ej, pierwszy raz spotykam taką mapę w Minecrafcie. Serio.
Ej, Matruner, zabierasz mi to wszystko.
Nic nie ma. Ci co tutaj robią. <laughs> Uważajcie na tego wilkołaka, on się na ciebie patrzy.
Dobra, czekaj.
A, a tu nic nie ma.
Wilkołak.
Jest? Nie ma. O, co to jest?
On nie jest groźny.
Wow!
Co się
Co to jest?
Ej!
pojawiło?
O, co to było?
Wow! Wilczek!
Nie, on bije!
O, nawala mnie!
Goń go!
Wal go!
O, nie, nawala mnie!
O nie!
Pomóżcie! A masz...
Ej, zobaczcie, ta skrzynia teraz jest coś na zielono
Z mapy mu dałem.
Ona jest śmierdząca teraz, ty.
pokazuje, widzicie?
Ty, z mapy mu przywaliłem wilkowi i, i temu
Śmierdząca.
O, ona wygląda jak śmierdząca.
szkieletowi.
Patrz, kość była dla, dla pieska.
Uj! Co to jest?
Tu kość była dla pieska, a piesek
O, i strzałka złota mamy.
O no, jeszcze jedna.
odpadł. O nie, kto zrzucił psa?
Ej, ale oni chcieli mnie pokonać. No ja przez przypadek, bo mnie zaczął atakować,
A gdzie nasz piesek?
No a tu kość dla niego była, ziom.
musiałem go zrzucić.
Ale smutek.
Ja musiałem go zrzucić.
Dobra, ej, rozwalaj tą skrzynkę, bo teraz ona śmierdzi tu na całą wyspę.
Dobra, lecimy szybko.
Dawaj, pyk, i już jej nie ma, zobacz.
Pyk, pyk.
Cyk. Wykopujemy, ziom. Szybko,
Znowu
Ej, ale
patrz.
serce, ale nawalacie.
ten wilk się pojawił, ten stwór się pojawił.
We dwoje mocno, ten nawala z łopaty, ten z kilofa, jeszcze siekiery nam brakuje.
Ciekawe, co teraz się pojawi.
Dawaj, patrz, zobacz.
Dawaj, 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 kolejne serce białe. Co tu wyleci nam? Uwaga.
A patrz jak, patrz jak Sebek fajnie podskakuje, zobacz jak się pojawia nowy blok, pa. Pyk.
Hop, hop.
O nie! Rozwal go!
O nie!
Wow!
Ile ich jest?
O, o, o,
Uderz go.
O, co jest kolejny?
o, zrzuć go!
A masz!
Dobra,
Ej,
Wywaliłem go.
zrzuciłem go.
Ej, zaraz!
chłopaki.
Chłop ma strzałę w głowie, jak nosorożec, ty.
<laughs> Ej, musimy rozbudować tą wyspę, ponieważ jak tu się pojawiają już moby, to wiecie, musimy trochę tutaj...
<laughs> Tak.
Tak, tak. I oddzielić to, nie? Od tego, takim murkiem, nie wiem, serc na przykład.
Yy, w sumie to dobry pomysł, w sumie to dobry pomysł, ale ja bym zrobił jeszcze coś, patrzcie. Tutaj taką jakby kładkę, o, to będzie genialne, patrz, cyk, tutaj.
Ej, ale dostałem rzeczy teraz.
Kop szybciej, mocniej, dawaj, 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 bracie, Sebek.
Kopię, kopię cały czas, szybko.
Patrzcie, jak to przygotowałem, jakby chciał, chciał ktoś na nas napaść.
O, pojawiło się coś.
O,
Co to jest?
Mamy nowego, co to jest?
wilk jest. Ej, mam dla niego kość.
Lis!
Nie,
Ej, to lis!
O, jaki dziwny lis.
co, co on tak szybko? To lis,
Lis polarny.
Co jest? Ej, ten lis ma w paszczy drewno!
ale biały. Ej,
Ty, on...
Patrzcie!
A, a daj mu...
czekaj, ja miałem taką kość.
Jaki dziwny lis!
Patrz, daj mu to.
Zobaczcie! Ej, czemu lis ma w paszczy drewno?
Patrz.
Przecież on je mięso, a nie drewno.
No bo one noszą. Ale one noszą, ukradną, rozumiesz?
Widzicie to? Aha, kradną drewna? Nie wiedziałem o tym, myślałem,
Ej, czekaj,
O,
że tylko jedzenie.
skrzyneczka.
skrzynka jest.
Oddawaj mi to, oddawaj mi to, oddawaj mi to, oddawaj mi ten blok.
Co w niej jest?
Patrz jak ucieka, oddawaj mi, oddawaj mi. A masz kość. A nie, nie chcę kości.
A może on chce serduszko? Masz tutaj, lisku, patrz, proszę bardzo, serduszko dla ciebie.
A masz, li, a masz lisku, a masz. Patrz jak ucieka, pa, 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 jak wariuje.
Nie, o Jezu! Jaki on szybki, co on
Ale jak szybko
Zobacz to, jak on
za wariat?
wariuje.
skacze. <laughs>
O, Sebek.
Ej, kilofik mi się kończy.
Chodź, lisku, aż.
Za... Nie, nie atakujcie mnie. Czemu ja zaatakowałem?
Co się stało?
Sebek. Czekaj,
<gasps> Jakie
No zaatakowaliśmy.
bo ten li...
nowe rzeczy dostaliśmy z serca, ty, w skrzynce co się pojawiło, zobaczcie.
Co to jest?
O!
Ale fajne, weźcie sobie
Co
Czekaj, biorę coś.
coś.
to jest? Czekaj, ja chcę też coś wziąć.
Ej, dostałem jakieś nowe rzeczy, ale kozackie.
Mam.
Ubrałem je, dostałem spowolnienie.
Ja mam gaśnicę.
Fire
O!
I fire axe.
chestplate.
I możemy sobie usiąść, patrz, cyk.
Jaki ja jestem kozak, zobaczcie.
A ty jesteś strażakiem!
A masz.
Ła! Ła!
Wow,
Ej, no nie
Co ty
nie, nie, nie,
atakuj mnie.
zrobiłeś?
przepraszam.
Gaś mnie!
Chłopie!
Nie! Masz tą fire essence jakieś.
Ginę! Wow!
Czekaj, ej, ja mam gaśnicę, już się gaszę.
Water...
<laughs> Co jest?
E, już,
To ma
<laughs> Patrz,
gasimy.
gaśnicę.
gaśnicę ma!
<laughs> Co jest?
Ej, bez kitu.
Czemu ma gaśnicę?
Gasimy.
No weź, nie,
<laughs> Jeden pożar.
<laughs>
weź, bo mnie... Z... Ej, bo nie... Nie!
O, co to się... O! Co jest? Co jest?
O!
Uaa.
O!
No <laughs> to kurde.
Ej, chłopie, ja się palę. Jak siebie mam zgasić?
Ej!
No smileslow, co ty robisz?
Ej!
Jak mam siebie zgasić?
Ogarnij.
Ej, przepraszam, to ja, to mój miecz, przepraszam!
<laughs> Ja też mam miecz, pa.
Przepraszam.
O, masz.
Okej, ty patrz, ten, ten miecz, ten miecz powoduje to, patrzcie.
A matruner jeszcze się pali, musimy go zgasić.
Patrz, widzicie?
I tutaj
Widzicie?
Ugaś nas.
pożar, ja jestem strażak od dzisiaj.
Ej, uważaj, strażak, gaś to!
<laughs> Sebuś, dawaj szybko, gaś to.
Ej, jest dziura się zrobiła, trzeba ją zalepić.
<laughs> Ej, tu jest drewno.
Gaś to! O,
Jeszcze ja się palę.
Ty.
spowolniłem. Co, co jest grane? Czemu mam spowolnienie?
Dobra, już nie rób, już nie rób ognia, starczy, bo mi się gaśnica kończy.
Ej, weź to ugaś, ziom.
Ej, dostałem spowolnienie jakieś, co tu się dzieje w ogóle?
Patrz. To trzeba ugasić
No to jest od
Z tego serca dostajemy różne
wszystko.
gaśnicy.
dziwne rzeczy. Fajne nawet. Mam serce.
Ugaście to wszystko, bo to się popali i spadniemy.
Ty, ziemia jest w postaci serca, lol. Ale fajne.
No, to wszystko jest sercowe, miłosne. Dobra, dawaj, wykopuj to wszystko.
Patrz, ten, ten miecz wytwarza ogień, co jak kliknę, to się podpala, widzicie?
Ej, nie podpalaj mnie, bo dostaję.
Patrz. LOL!
<laughs>
Patrz, jak ja mogę podpalać.
Dostaję, zaraz padnę.
Wow.
Patrz, Sebusia podpaliłeś, no.
Ziu, ziu, teraz się podpaliłem.
Ło, co jest grane?
Co to było? Jo!
Teleportuje.
Ej, ja potrafię ognia dawać.
Ej, no weź smileslow.
<gasps> Ja mam panowanie nad ogniem, patrz, jakie kozackie, wow, to się wszystko pali. Zobacz, ja mam panowanie nad ogniem.
No weź, co on zrobił, zobacz.
Co ja robię?
Pa.
Ja!
A masz, a masz, a masz.
Ej, nie, nie! Co tu się dzieje?
Poleciał. <laughs>
Wypadłem! Aaaa! Rozwal... Ej, dobra, pojawiłem się z powrotem.
No ugaś to.
Dobra, dobra, ugaśmy to szybko, szybko, to wszystko przez te serca.
I zobacz, podpaliłeś całą tą wyspę, nie?
Ugaśmy to, ugaśmy to.
Co za gość. Gaś to szybko, no.
Szybko. Gość, gość!
Nie no ty...
Znowu!
<laughs>
Nie da rady, no.
Ej, dobra, rozbudujmy tą wyspę, a nie, a nie dewastujesz ją, ziom.
Ej, nie możemy wypadać, no. Nie możemy wypadać. Słyszysz? Nie możemy wypadać. <laughs>
Ale co za gałgan, nie?
Aj, aj, aj. No i po co mnie
Nie masz, nie możemy wypadać.
A masz.
spychasz?
A masz.
Aaaa, znowu! <laughs>
Kurczę, co za gałganica, nie?
Nie, dobra, ej, weźmy się, ogarnijmy teraz i nie róbmy takich rzeczy.
Ogarnij się, ogarnij.
Ogarnij się, ogarnij się, ogarnij się, ogarnij się.
Ogarnij się, ogarnij, ogarnij, ogarnij.
Jest. Aaaa! <laughs> Nie dam rady. Nie wytrzymię! Aaaa, wkurzyłem się. Chodźcie tutaj. A masz, a masz. A! <laughs> Czemu, co to się dzieje? Opie, ile razy on spalał? Przeskoczyłem, dobra. Okej, a masz, a masz, a masz.
A ma...
O nie!
A masz, a masz. Dobra, co my tu robimy?
O nie!
Patrz, wszystko się pali, ogarnijmy to.
Weź, zepsuliście
Nie róbcie tego.
A masz.
nam. <laughs> Miało być miłośnie. Przyjaźń, a nie, kurczę, bicie się.
Dobra. Lepiej rozbudujmy w postaci tych serc, aby nasza platforma była większa. W końcu musimy odbudować ten świat, którego nie mamy z serca, a nie co, co chwilę padamy i się, i się nawalamy.
No ja już to rozbudowuję, to co się zepsuło.
Zrobię tu jakiś murek, o, żeby nie spaść dookoła, aby się trzymać.
<gasps> Wow! W skrzyneczkach się pojawiło więcej itemków, panowie!
To serio? Nie gadaj.
Chodźcie, sprawdzimy je, co to jest
O!
Pokaż mi to.
takiego.
Czekaj, bo mapę otworzyłem. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Ej, faktycznie,
Tutaj?
Tutaj, w tej skrzyneczce.
ile nowych rzeczy, jakich kozackich.
Ile tego jest?
Ej, weźmy sobie po jednym, ty.
Weźmy sobie to parę. Ale fajne.
Zobacz, cyk, cyk, cyk.
Ulala.
Co się stało? Ej, co ja mam z takiego miecza?
A, tyle bloków tu było. I wzięliście wszystkie.
Ej, jaki dziwny, jaki dziwny miecz.
Dawaj, bierz. O!
Co ty zrobiłeś?
Kaktusy urosły.
Postawiłeś coś. Ej, co to jest?
Kaktusy, kaktusy tu rosną?
Wow!
Wow, co ja zrobiłem?
Co jest?
Walnąłem w pioruna!
O!
Wow! Co jest?
A gaśnicą gaszę to szybko, strażak do
Jo!
Co żeś, co to było?
pomocy idzie tu.
Ej, strażak, strażak, nie róbcie tego.
Gasi wszystko.
To jest od metoryk jakiś. Co ty
Ej!
Co żeś zrobił, ty?
robisz?
Ja spadam znowu. O, o.
Ja też.
Nie, nie, nie. Ej, to z jakoś piorunami wali cały czas.
Te miecze mają panowanie jakieś, patrzcie. Możemy mieć, a to to Atlantic tu zrobi, albo Tinder.
Wow.
Dostajemy jakieś nowe super miecze z tego. Co to było? Ej, co potrafię przebiegać szybko, teleportować się i nawalać. Ale kozak, a to co to robi? Ej, znaczy, a, spowolniło.
Patrz jak wysoko, jak ja wysoko skaczę.
Klikam.
Co jest grane?
Ej, zostałem uwięziony. A ten, a ten miecz co robi? Ha, halo, Atlantis Sword. Ten robi jakieś tło... Wow! Nie! Patrz, panuję nad piorunami.
Ej, czemu ja tak wy... ja wysoko skaczę?
Ale mam super miecz.
Wow. A tym jest mega szybko
Chłopaki.
Da, a wezmę to Light Essence.
biegam.
Padłeś.
Wow. No padłem, ale...
Zobaczcie.
Mamy dzięki serc nowe rzeczy, nowe itemy. One są the best, fajne, bardzo ciekawe.
Aż.
Wow, dostałem, ale za dużo to mnie nie bije. A z tego? Wow, ta włócznia już mnie... Ej, co ty mi robisz, no? Ta włócznia już da, dosyć nawala.
Co? Na dwa hity?
Teraz sprawdźmy kolejne serce, ale ciężko je się kopie.
Aż.
Potrzebujemy kilofa. Macie kilof może? Bo ja nie mam kilofa, straciłem go.
Mm, ja też straciłem, nie wiem, nie mam kilofa.
Ty, nie mam jak wykopać, ale ciężko tu się robi. Potrafię latać? Ej, serio?
Ale cię widzę tam, matruner, jak ty się
Ej, mam nowe itemki!
Impulsuje mi to, patrz.
świecisz.
Co jest grane?
Bum, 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 potrafię się...
Wow!
Co się zrobiło?
A ja mogę kontrolować dzień! Widzieliście to?
Serio? Nie
No?
Wow.
gadaj. Ej, ja potrafię
No?
Ej, nie rób tak.
nad tym pajęczynami nawalać, zobacz. Pajęczyny nawalam tobie.
Wow, o, o!
Wow, ale walło, nie róbcie tym, tym. A Time Sword tu jest, czekaj, Time Sword, co to?
Ty, a to co to jest?
Ej, jest niewidzialny.
No, ale fajnie taki.
Blask niewidzialność. Wow. A do, na hita padłeś?
Kto jest niewidzialny?
Co? Jak to nawala?
A co ty zrobiłeś?
Light Sword nawet. Ender Sword. Wow, co to było?
Pajęczyny tu są.
A, potrafię zrzucać i się tepać. A tutaj mamy jakieś Best
Ty, a ja to... Czekaj,
Kto rozstawia pajęczyny?
Sword.
Sebek, pa.
Ty, wyrzucam normalnie wilkołaki, zobacz!
To nie rób, nie zabijaj mnie, bo ja cię zaraz tutaj.
Chłopie, wilkołaki z miecza wyrzucam, zobaczcie, chłopacy! Patrzcie to! O lol, jak to się dzieje? Pojawiają się!
Ale super mięso będzie, zjemy je.
A macie, a jak cię uderzę, ciebie? Patrz, jak cię atakują. <laughs> Atakujcie go! Dobrze, wilki, tak jest! A, moje wilki najlepsze. Patrz, ja respię wilki i cię zjedzą. Słyszysz? A masz!
No!
No, co ci się pojawiło?
Ej, ktoś mnie zrzucił.
To ten pies!
Wow, ile wody tu zrespiłem!
To pies mnie zrzucił? Nie, to Smajluś.
Ja cię kręcę.
Czemu aż tyle wody zrobiłeś?
Co? Rzuciłem cię?
Patrz, a ja zro zrobię noc!
A masz!
Patrz, pyk. O.
Wow, jak was wysadziłem, to ja was wysadzam, jo, to ja was, nie?
No ej!
Robię.
Ty, to ty?
<laughs> To chyba ja robię, ty.
No a kto?
Aha, a masz, patrz, rzucasz.
A masz! A masz!
<laughs> Masz.
A masz! A masz!
A masz, piesku, a masz.
Twoje psiarze mnie biją.
Teraz ty, a masz ty.
A masz! O, o.
Wow, wow.
No psy!
Co za psiaki.
Smileslow.
Ej, mam tu kanapkę jakąś, ty gwiazda kanapka? Co jest grane?
Ej, pies się zamienił w to, co mieliście przed chwilą wy. Jest taki podświetlony dookoła, no.
Co? A weź Sebuś, chodź tutaj do mnie, podejdziesz tutaj do mnie, dawaj.
Zobacz.
Co tu się wyczyna?
No.
O tu, o, chodź, weź na te bloki, wstań.
Ile mamy wody? Ile się narobiło wody?
<laughs> Co?
Nie chciałem tej wody robić.
Wstań na te bloki.
Utknąłem w pajęczynie.
No,
Elo!
A!
<laughs>
ej.
Dobra, weźmy, ogarnijmy się. Kopmy bloki. Ej, ej, jak to postawić?
Wyzwalił mnie.
Ej, jak te, te psy podskakują tak wysoko? Co ty robisz? Jak ty je robisz tak, w taki sposób? A masz!
No, mieczem.
A masz ty psie! Masz!
A masz ty psie, a masz.
A masz! O nie, spadłem jeszcze, no
<laughs>
O, mam nić.
nieźle.
Usunę, usunę tę wodę całą.
No, to tyle pięknej miłości serduszkowej. O, tak.
Czemu ten pies mnie bije?
No bo nie, nie podziela do ciebie tych serduszek.
A masz, uciekaj. Poszło won. O, dobra.
Kopiemy dalej serduszka. Troszeczkę rzeczy tu się już pojawiło.
A masz!
No, dostaliśmy sporo nowych rzeczy. Nie, nie nawalaj już z miecza.
Nie bij mnie, dawaj już, teraz kopiemy, kopiemy tu.
Nie bij, nie bij, nie bij. Już koniec tych mieczy. Kopmy dalej bloki, zobaczmy, co dostaniemy znowu od tych serc, bo naprawdę kozackie są itemy.
Czemu ty wszystko dostajesz?
Dostaliśmy różne miecze, które powodują e, różne które powodują magiczne rzeczy.
Dawaj mnie tu.
Tu możemy panować nad naturą, lightem, e, piorunami, słońcem i tak dalej.
E, wszystko mi zabierasz, odejdź.
Czasem nawet... Dobra, nawalamy, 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 nawalamy.
Odejdź, bo wszystko mi zabierasz.
Dawaj, dawaj, mocno we dwoje, mocno we dwoje.
O nie.
Co ty zrobiłeś?
Wykopałem blok pod sobą.
<laughs> Wskoczył. X D, dawaj, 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 kopiemy, kopiemy tutaj. Musimy zobaczyć, ale hmm, potrzebowałbym, wiesz co, matruner. <laughs> Patrz, matruner.
<laughs> No, no tak to.
<laughs> Matruner, potrzebowałbym siekierki, no. Nie mam siekierki.
A to chodź tu, Smileslow. Smileslow, chodź, ja się nie będę ruszał, chodź.
O, o, o jest, co to jest? Nie.
O, pojawił się
Smileslow.
A masz z miecza, czekaj, walnę to.
jakiś typ.
<laughs>
Wow, a
Dobra,
Smileslow.
masz.
mam, zabiłem to.
A masz z miecza, ale
Smileslow, podejdź tutaj.
Dostałem kości i łuk.
wysadziłem ich. <laughs> Patrz, jak oni
Smile, podejdź.
Nie rób, nie rób, tak, nie wolno.
skaczą. <laughs> Jak oni skaczą.
<laughs> Smile, podejdź tutaj.
No, co?
O.
A, co jest grane? Czemu? Co się stało?
No podejdź tu.
Jak niby? Jak? No idę, no.
No chodź.
I co? Co jest grane? Jak to niby ty działa? Jak niby? Ja idę i mnie dwa na dół. Co jest grane? Nie wytrzymię. Coś tu jest magicznego. Co to jest magicznego? O ty mały jeden.
Ła, ła.
A ty mały. A ty mały.
So, sobaka mnie bije.
A masz, wywaliłem go. Dobrze.
Masz.
Wow, panuję nad światem, ty Time Sword zrobiłem. Wow, nic nie widzę, jesteście...
O kurde.
Spadł, spadł. Wow, nie, ja też spadłem.
Co to są za bloki śmieszne?
Nie, lecę na dół.
Dobra. Jak widzicie, widzowie, na jednym bloku z serduszkami udało nam się tutaj cokolwiek zrobić. Chłopaki są... się serduszkują jak najbardziej. <laughs> No nie!
Koniec.
To by było na tyle. Wpadajcie do chłopaków również. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się gorąco. Pa, pa!
Eldorado.
Eldorado.